Siema, ja jestem Wono i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wracam do was z unboxingami, w sumie to jednym unboxingiem. Dzisiaj mam dla was paczkę Otsochodzi Tarcho Terror. W wersji zwykłej, preorderowej, nie z koszulką, no bo nas nie było rozmiarówki, więc tam nie chciałem brać. Za samą płytę zapłaciłem 59 chyba złoty. Tak, 59, ja to mogę jeszcze zobaczyć, jeśli tu jest coś napisane. Nie, nie ma nic tutaj napisanego. Dzisiaj tak wam tyłem pokazuję tą paczkę, no bo z przodu są wszystkie dane, a ja ich nie zamazałem, bo w sumie nie mogę znaleźć swojego markera ani żadnego długopisu. Dobra, bez przedłużania w sumie zacznijmy. Możecie zostawić łapeczkę w górę i suba z dzwonem, a ja już odpakowuję. Dzisiaj bez mojego pięknego noża. Mamy Tarcho Terror. Ło, coś posypało. Z płyty, znaczy nie z płyty. A, z folii, okej. Tarcho Terror. Tak się prezentuje płytka. Okładka jest inna niż w sklepach, no bo preorder. Tutaj mamy tracklistę. No ja z tą tracklistą mam taki problem, że nie wszystkie te tytuły można dobrze odczytać, więc ja tej tracklisty wam w tym momencie nie przeczytam, ale wsadzam wam ją w komentarz, na pewno w tym momencie w komentarzu zobaczycie. Pierwszy raz się spotykam z tym, żeby płyta nie miała folii. To fajnie, że jest zrobiony Tarcho Terror, bo znaczy rzadko, no bardzo rzadko w sumie tutaj mamy wypełnienie jakieś. Okładka też spoko. Dobra, w sumie otwieramy. Mam tutaj podpis od Sika. Zwykły podpis po prostu. Płytę. W sumie to bardzo ładną. Otworzymy ją oczywiście. Tutaj mamy Tarcho Terror. Bardzo ładna płyta. Ale zawiodłem się na pewno, bo nie ma naklejek. Przynajmniej ja ich nie zauważyłem. Chyba, że tutaj coś jeszcze jest. Nie, nic nie ma. Także naklejki nie istnieją jakby w tej płycie. Szkoda, bo jednak naklejki zawsze to jakiś taki fajny bonus był. Dobra, jeszcze wam pokażę tutaj książeczkę, prawdopodobnie ze zdjęciami. Tutaj daję wam tekst, który Ocik napisał. Nie przeczytam go wam, bo w sumie nie chcę też zajmować jakoś dużo czasu. Możecie go zastopować i sobie przeczytać. Dalej mamy 02 KFC. A czyli mam tutaj tak jakby tracklistę, tylko że w wersji zdjęciowej. Tu jest Tarcho Terror. O, tak może będzie mi nawet łatwiej odczytać. No to był Pies Franek na autotune.
A nie, tu jest. Nie wiem. <laughs> A no, dobra, skit. A fajnie, to jest zrobione zwykłe. Nie, to jest zrobione tak komputerowo. Spoko. O, czyli będziemy mieli po prostu 16 stron z różnymi zdjęciami. Fajne, te zdjęcia też są takie spoko. O, Waka Flocka. Floka. W sumie nie wiem, jak to tam przeczytać. <clears throat> Sorry, jestem lekko chory. Ale no, ja na ten numer mega czekałem i się nie zawiodłem, bo to jest na razie tylko jeden numer, który przesłuchałem z tej płyty. No, wiadomo, poza tymi, które wyszły przed opublikowanym płyty na Spotify'u i w Empikach ogólnie. No i tak się prezentuje płyta. A, i tutaj mamy 17 piosenek, bo w preorderze mamy jeden bonus track. W zwykłej wersji tego empikowej, w zwykłej wersji empikowej tego nie mamy. Czekajcie, ja bym to włożył jakoś tak po polsku. Dobra, jest dobrze. Także tutaj mamy 17, a nie 16. Oczywiście tutaj z tyłu nie mam napisane, że jest. Nie ma napisane, że jest 17 track, ale jest. No wiadomo, nie wpuszczę go wam na YouTube'a, nawet jakbym chciał. No bo od razu pójdzie banik. Ogólnie sama okładka na plus. Sama płyta, no to nie słucham, więc też nie powiem wam swojej opinii, ale na razie z tych wszystkich singli, paru singli, oceniam tą płytę takie mocne 8 na 10. Wykonanie no spoko, ja lubię te plastikowe opakowania.
Nice.
Okładka spoko. Ta tracklista do mnie nie przemawia. Znaczy fajny styl jest, ale nie przemawia do mnie mimo wszystko. No, na pewno wielki minus za to, że nie ma naklejek. Ja naprawdę co chwilę patrzę jeszcze do tej koperty, czy nie ma żadnej naklejki, ale nie ma. Za to duży minus, znaczy duży, no lekki minus na pewno, no bo te naklejki to zawsze było coś ciekawego. Może nie każdy je używał, ale zawsze to było takie, znaczy w sumie często też dostawali ludzie i w preorderach, i normalnie w sklepie, no ale wiecie, o co mi chodzi. Dobra, ja wam dziękuję za ten unboxing, w sumie za ten odcinek. Jeśli wam się podobał, to zostawcie łapeczkę w górę i suba z dzwonem. A my się widzimy w następnym odcinku. Chciałbym w następnym tygodniu, ale prawdopodobnie będzie to za jakoś półtora tygodnia, bo musimy nagrać jeszcze ten odcinek. A jeszcze od poniedziałku idę na półkolonie, więc tutaj będzie w ogóle problem, żeby coś nagrać, bo jeszcze od poniedziałku do piątku na półkolonie do 17 i w sobotę jeszcze wyjeżdżam, więc to jest już w ogóle. Ale dobra. Ja nie wiem w sumie, po co przedłużam. Widzimy się właśnie za te półtora tygodnia. Cześć!
Trap z Luizjany. Polskie ulice, czarne fury, białe damy. Od kilku lat czuję się niepokonany. Odkąd robię te rapy, odkąd się wymykamy wam. Kentucky Fried Chicken Trap z Louisiany.